Chodź, musimy pogadać. Ja wiem, tak. Belciu, ja, ja wiem, że nie lubisz tak zakładać smyczki, szelków, ja wiem, szeleczek. Ale musimy iść na spacerek. Nie zrobiłaś rano kubki, tak? Dlaczego nie zrobiłaś rano kubki, powiesz? Hmm? No dlaczego? Bo była za zimna trawka. A było dwa stopnie. I łapki się odmarzały. I kulałaś na łapki. I chciałaś szybko do domku iść. Ja wiem, ja wiem, ale Niuńka, dwa stopnie to nie jest mróz. To nie jest mróz. Łapki by nie zamarzły. Więc musimy iść teraz, założyć szeleczki, tak, o, i iść na kubkę, ok? I zajdziemy do lekarza po tableteczkę na kleszcze, dobra? Ja wiem, że nie chcesz, tak, ja wiem, że nie lubisz, ale tatuś zakłada bez klik klik, prawda? Pancio nie robi klik klik, jak zakłada, wiesz? No, chcesz iść, tak, na spacerek? Idziemy? Może będzie jakiś piesek, co? No chodź, maleńka. Ja wiem, że nie chcesz, że nie lubisz, tak? Ale trzeba szeleczki założyć. Trzeba, Niuńka. Pancio założy bardzo delikatnie, tak? Nie będzie klik klik robił, ok? Dobra? No. Daj buziaka. No. No tak, ja wiem. Chodź, idziemy, dobra? Chodź.